No i rozpoczynamy sobie kolejną przygodę motocyklową. Czekam tutaj pod Biedronką. Dzisiaj sobie lecimy z Piotrem e, w okolice zamku Krzyżtopór, czyli kierunek Sandomierz, e, Pacanów, no i tamte kierunki. Natomiast nie będziemy jechali prosto i bezpośrednio, ponieważ wybierzemy się gdzieś tutaj przez Ojców. No i najpierw sobie porobimy tutaj taką małą e, rozgrzeweczkę przed tamtą, tamtym odcinkiem. Ale to nie koniec niespodzianek, ponieważ dzisiaj Piotr przyjeżdża na trochę innym motocyklu. I to też będzie ciekawe, ponieważ pierwszy raz będzie miał okazję, tak zakładam, bo wcześniej miał Transalpa, yy, później jeździł K T M-em w wersji dziewięćset dziewięćdziesiąt, potem miał dziewięćset pięćdziesiąt i potem dwa razy z rzędu Yamaha Tenere siedemset, a dzisiaj ma zupełnie inny typ motocykla, ale to za chwileczkę. No właśnie, ja tu zrobiłem małe entrée, zanim się nie było i yy, powiedziałem, że ty wcześniej jeździłeś zawsze na motocyklach typu Adventure.
Tylko.
Mamy ten motocykl z salonu Yamahy.
Wawrosz Katowice.
Lecimy w kierunek e,
Ojców.
kierunek Ojców teraz wyruszymy. W ramach oczywiście promocji turystyki motocyklowej, bo to jest naszym celem. A czy mo- zmotoryzowanej, bo jak ktoś lubi to samochodem, to też może taką trasę sobie przejechać, w ogóle nie ma problemu.
Po drodze widziałem w Tenczynku jakieś zgrupowanie cztery na cztery, jakiś taki mini rajd, rozdawane były naklejki.
O! O!
Tak lecimy.
No to co? Lecimy. Lecimy. Po drodze do zamku Krzyżtopór zatrzymaliśmy się w miejscowości, która... Nie mieliśmy tego w planie, gdzieś G P S, ja tak sobie jadę, że jak nawigacja pokazuje, że w lewo jest jedenaście minut dłużej, to ja właśnie w lewo skręcam. I tak sobie tutaj jadąc po drodze natrafiliśmy na miejscowość Szydłów. Bardzo możliwe, że tutaj się te, da, też da wejść. Chyba idziemy, bo to tak...
Tysiące Polaków przyjechało, tym razem nie na Krupówki, a pod zamek Krzyżtopór.
Jednak Krzyżtopór.
Tak.
No nie, nie będziemy wchodzić do środka, ponieważ kolejka... Nie, nie nagramy chyba tego, ale jest bardzo duża do w ogóle samej kasy. Postanowiliśmy, że obejrzymy sobie dookoła to, co jest. Yy, środek zamku, no są to ruiny.
Przyjedziemy innym razem.
Innym razem, tak. Ja tutaj raz byłem, tak jak wspominałem na początku. Jest tutaj bardzo dużo rozwiązań na tym zamku zastosowanych, które chyba dla tego typu budowli no, nie były typowe, bo tutaj z tego co wiem był jakiś system luster. Jest to duże. Tutaj symbolika liczb.
Zaryzykujemy, że nie ma...
Tak, trzysta sześćdziesiąt pięć okien chyba z tego co pamiętam. Yy, dwanaście, nie wiem, sypialni czy łazienek. No było tutaj tego sporo.
Twórca miał, miał zapamiętałeś do kalendarza w każdym razie.
Tak, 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 kalendarz, to było to najważniejsze.
Według tego tworzył.
Widzieliśmy, co mieliśmy zobaczyć. Jedziemy w takim razie teraz dalej w kierunku Sandomierza. Taki sobie wytyczmy kierunek. No i jesteśmy w Sandomierzu.
Ponownie u ojca Mateusza. Tak.
Tak, ponownie u ojca Mateusza. Tutaj spaliśmy dokładnie nad z namiotami będąc, ale okazało się, że pan na tyle miły w obsłudze pola kempingowego, że pozwolił nam raz, że zostawić przed tym motory, dwa, zaproponował, żeby kaski zostawić i jeszcze nam dał kod od furtki, co byśmy sobie przeszli na Stare Miasto skrótem przez pole kempingowe. No i ludzie są. No. Co? Jest ewidentnie ludzi w opór. To widać. Jest <laughs> kryzys odwołany, jest chwilowo ogień.
Chwilowo odwołany.
No ale no, myślę, że tego się trzeba było spodziewać. Jest majowy weekend. No i tyle. I tyle.
O.
No i Sandomierz w takim razie żegnamy i udajemy się do Połańca, bo w Połańcu sobie odwiedzimy Orlen, bo jednak tutaj zjeść cokolwiek to było niemożliwe. Pit stop. Pit stop zrobimy. No to tak. Tak kontynuujemy drogę.
Proszę bardzo. Ten odgłos to nie było piwko, a jednak...
Tak, niestety. <laughs> Ale, ale...
<laughs> Co zrobić? Z werwą. Sytuacja jest taka, że się jedzie bardzo przyjemnie dzisiaj.
Tak.
Bo jest naprawdę ciepło. Prognoza się na ostatnie kilometry nie sprawdziła, żebyśmy sobie nie wykrakali i się tego trzymajmy.
Miejmy nadzieję, że tak zostanie.
Także jest super fajnie, ciepło i przyjemnie. A i dzisiaj teraz pizzę. Jadłeś ją kiedyś jeszcze? Ja też nie.
Nie, jeszcze.
Czyli dzisiaj testujemy pizzę w Orlenie. No chyba nie jest najgorsza. Jak, jak oceniasz smak?
Za jedenaście złotych jest genialne.
Za jedenaście złotych jest genialny.
Genialne. Zadanie normalnie.
To na Kraków. Na Kraków. To już ostatni odcinek. sto dwadzieścia.
Przejechałem prawie pięćset kilometrów i póki co cztery litery jeszcze w porządku. Myślę, że w Tenerze by się to nie udało.
Tu kanapa jest zdecydowanie wygodniejsza.
Tak, tak, tak. No już się w miarę przyzwyczaiłem. Nie zamieniłbym się oczywiście za Tenerę, bo to nie, nie dla mnie motocykl, ale takich wycieczek jednodniowych myślę, że nawet osiemset kilometrów można by zrobić i byłoby to powiedzenie, które jest przy B M W, czyli Freude am Fahren.
Ta, <laughs> czyli znaczy ta pozycja tutaj nie jest taka, żeby ona była jakaś bardzo yy, złamana, nie? Całkiem jest chyba okej.
Nie, nie, nie. W zasadzie, w zasadzie bardzo podobne jak do Tenery, no. Tam mam troszkę wyżej kierownicę.
No.
Też jest trochę bardziej wyprostowany. Na pewno, na pewno zegary słabo. Bo, bo, bo są nisko.
Bo nisko.
To nawet w Hondzie już jest lepiej.
No.
Jakby były troszeczkę wyżej. Pewnie jak ktoś jest też niższy, to też jest inaczej.
No właśnie, bo to też trzeba podkreślić, że ty jesteś, no sto osiemdziesiąt, nie? Masz wzrostu, więc jakby ktoś był niższy, to...
Tak, tak, tak. Myślę, że dla kogoś, kto ma metr siedemdziesiąt pięć, to jest idealnie złożony motocykl.
No.
No cóż, jutro oddaję jazdę testową, wracam do swojego i będziemy kontynuowali nasze podróże po Polsce i nie tylko.
No dokładnie. A reszta w kolejnych tych odcinkach.
Wkrótce.